Zawsze zastanawia mnie, co też takiego musiał mówić Jonasz, kiedy głosił słowo Pana w mieście Niniwa. Jak musiało brzmieć to słowo, skoro wszyscy, od króla począwszy, a na najbiedniejszym biedaku skończywszy, nawracają się i przemieniają swoje życie. Przekaz biblijny jest w tym względzie bardzo lakoniczny. A może tak naprawdę w tym tkwi istota sukcesu. Być może Jonasz wcale nie głosił nadzwyczajnych słów. Być może po prostu łaska Boża, która tym słowom towarzyszyła, była tak nadzwyczajna. Być może słowo Jonasza stało się swoistą falą, po której łaska Boża mogła dotrzeć do serc Niniwitów, do tych serc, które udało się Jonaszowi skruszyć jego słowem, do tych serc, które Bogu dzięki Jonaszowi, dzięki jego posłudze udało się nawrócić, przemienić. A ileż ten prorok się z Bogiem nawalczył, a ileż ten prorok przed Bogiem uciekał. Ale Bóg z niego nie zrezygnował. Bóg rzeczywiście chciał bardzo posłużyć się właśnie Jonaszem. Czy nie tak samo było z apostołami, którzy poruszyli właściwie w posadach ówcześnie znany świat? Ci prości ludzie, ci nieuczeni, niewykształceni ludzie, których Duch Święty wyprowadza z wieczernika i głoszą, którym udało się zafascynować świadectwem o Jezusie wszystkich, Żydów i pogan, tych, którzy mieli okazję usłyszeć. Po jednej mowie Piotra nawraca się pięć tysięcy ludzi. Jest nieprawdopodobne. Chciałoby się zapytać, skąd oni to mają? Jak to było możliwe? Otóż, drodzy, odpowiedź daje nam dzisiejsze słowo i ta odpowiedź wydaje się być bardzo prosta. A mianowicie brzmi ona spotkanie. Tylko ci, którzy prawdziwie spotkali Jezusa Chrystusa, tylko ci, którzy się z Nim zetknęli w swoim życiu, mogą Nim fascynować innych. Tylko ci, którzy sami płoną Jego łaską, mogą rozpalać innych.
I to samo w sobie jest niezwykłą przygodą, samo w sobie sprawia to ogromnie dużo radości. Samo w sobie jest to niezwykle fascynujące. Doświadczam tego jako kapłan każdego dnia, kiedy patrzę, jak ludzie rozkwitają w świetle Boga. Kiedy patrzę i doświadczam tego, jak bardzo życie ludzi może przemienić się, kiedy uwierzą i kiedy sami spotkają się z Jezusem Chrystusem. Ale z drugiej strony rodzi to ogromną odpowiedzialność. I przyznam szczerze, że zawsze zastanawiam się, czy robię wystarczająco dużo dla ewangelizacji. Czy rzeczywiście staram się w sposób wystarczający, czy spalam się i czy pracuję nad głoszeniem Słowa Bożego w sposób wystarczający, czy moje świadectwo Jezusie jest rzeczywiście świadectwem wystarczającym. Dokumenty Soboru Watykańskiego drugiego, a zwłaszcza Konstytucja dogmatyczna o Kościele Lumen Gentium w punkcie czternastym mówi nam o tym, że kto z łaską wiary nie współpracuje, nie tylko zbawiony nie będzie, ale tym surowiej będzie jeszcze ukarany. Te słowa powtarza błogosławiony Jan Paweł drugi w encyklice Redemptoris Missio w punkcie jedenastym, mówiąc właśnie o świadectwie. Kto nie współpracuje z łaską zbawienia poprzez dawanie świadectwa, poprzez głoszenie Chrystusa, nie tylko zbawiony nie będzie, ale tym surowiej będzie osądzony. Każdy z nas ma być ewangelizatorem. Każdy z nas ma nieść słowo Boga innym. I drodzy, czasem, kiedy słyszymy to słowo o powołaniu, wydaje nam się ono tak zupełnie nieadekwatne do naszego życia, bo mówimy sobie, tak, słowo o powołaniu to może do młodych ludzi, może do tych, którzy rzeczywiście je rozeznają, ale przecież ja już znam moje powołanie. Moim powołaniem jest życie małżeńskie, moim powołaniem jest życie rodzinne, mam sześćdziesiąt lat, co też jeszcze nowego Pan Bóg o powołaniu może mi powiedzieć? To słowo może rzeczywiście rodzić wdzięczność za to, że są jeszcze tacy, którzy na Boże powołanie odpowiadają, może ewentualnie rodzić pragnienie modlitwy i prośby do Pana żniwa, żeby tych powołanych było jak najwięcej, żeby oni rzeczywiście szli i głosili Ewangelię, ale nic bardziej błędnego, ponieważ każdy z nas ma głosić Jezusa Chrystusa, ponieważ to słowo o powołaniu jest do ciebie. To ciebie i mnie Bóg powołuje, abyśmy szli i głosili Jego słowo, abyśmy szli i świadczyli w Jego imię. Kościół to wielki olbrzym. Kościół to olbrzym, który zdaje się jednakowoż nieco drzemać. Trzeba zrobić wszystko, żeby go obudzić. Być może właśnie dlatego papież Benedykt szesnasty zwołuje na ten rok synod biskupów, który w całości będzie poświęcony dziełu nowej ewangelizacji. Być może właśnie dlatego w październiku dwa tysiące dwunastego roku rozpoczniemy z inicjatywy Benedykta szesnastego Rok Wiary. Być może właśnie dlatego. Jeszcze niedawno śpiewaliśmy Pójdźmy wszyscy do stajenki. Być może jeszcze w wielu kościołach kolędy śpiewa się nadal. Po co mamy do tej stajenki pójść?
Mamy tam pójść po to, żeby Go spotkać, żeby spotkać Chrystusa, żeby On mógł nasze życie przemienić, żeby On mógł rzeczywiście zająć centralne miejsce w tym życiu i żeby On nas mógł posłać. Posłać do tych, którzy jeszcze o Nim nie słyszeli. Posłać do tych, którzy wciąż na nim, na Niego czekają. Być może dziś warto sobie postawić pytanie, czy takie spotkanie z Jezusem dokonało się już w twoim życiu. Jak to sprawdzić? Otóż w bardzo prosty sposób. Oceń swoje zaangażowanie w ewangelizację. Oceń swoje zaangażowanie w życie Kościoła. Dlaczego właśnie to masz ocenić? Ponieważ człowiek, który spotkał Jezusa Chrystusa, nie może milczeć. Człowiek, który spotkał Jezusa Chrystusa, nie może usiedzieć w miejscu. Człowiek, który go rzeczywiście spotkał, chce się nim dzielić. Chce przekazywać świadectwo o nim dalej, innym. Chce zapalać innych, ponieważ sam płonie. A zatem czy płoniesz? Bo być może jesteś chrześcijaninem, który przychodzi co niedzielę do kościoła i wchodzi do tego kościoła smutny, a wychodzi z niego dokładnie tak samo smutny, bez nadziei, nie wiedząc o tym wcale, że Bóg jest naprawdę blisko. I to spotkanie z Nim jest możliwe w każdej chwili. Ważne, żeby Go naprawdę, ale naprawdę w sercu zapragnąć.